Dawaj wyścig zrobimy z samochodem, ty. Dawaj się ścigniemy, ja mam na te 14 kW, nie? A to pierwszy może rusza, albo nie wiem. Dawaj. A, idzie równo. A, bo jest ten, no tam, hamować. Ja się bałem, żeby na koło nie poszedł, nie? Ale ty później go odblokuję, to jeszcze raz się ścigniemy, bo tak to równo szliśmy. Nie patrzyłem do jakiej prędkości, zobaczymy tam później. On tam, nie wiem, to diesel jest i nie wiem ile tam ma koni. Ze 120, 130? Nagrałeś chociaż? Ta? O chuj będzie, chyba teraz gaz licznik. To masz se pojeździ tu. <laughs> No i zajebiście wjeżdża. Ty, ale nie wiem co jest, a może faktycznie trochę, wiesz, był może, nie wiem, czy przygrzany silnik. Nie, jak postał chwilę. Ile jest 10 minut może? Nie wiem. Ale ty, no wjechał luks teraz. O, trochę ślisko tu. Może być, jest stromo. Ale zobaczymy, czy rowerem <laughs> da radę tutaj podjechać. Tu bym se podjechał. Tak wiesz, bokiem wziął.
No.
Tylko ja to se zjadę kurwa tamtędy. <laughs> Będzie bezpieczniej. A ty mnie stąd byś jedynie nagrał.
Ale co, tu będziesz jeżdżał, czy tamten?
Tu jak jest taki mniej więcej ślad, tylko ja tak go od boku wezmę, nie? Bo tutaj jest takie podbicie straszne.
Dobra.
Kurna, na koło kurwie, ty. Ja pierdzielę, ale wjechał skubany. Ja miałem w ogóle tu, ale tak trochę, wiesz, mówię, gdzie on jedzie, to jadę, nie? Ale wjechał. <laughs> Ale jak ten, ja tak siedziałem na nim, to kurwa on tak, czułem, że aż odrywa te koło trochę, nie? Tak jak nim bym stanął w połowie górki tam nawet i chciałem normalnie podjechać, to ci powiem, że nie mogłem. Musiałem tak na sterze się kłaść, bo ja mu gaz. On zamiast, wiesz, pojechać to normalnie, tak jakbyś jakimś crossem, nie? Delikatnie ze sprzęgła, to ci tylko na koło wrywa. No rano jak wyjechałem, wam powiem, to kitowałem tutaj kilka razy, raz, raz po raz. To podjeżdżał, nie? I co? O ty kurwa. Tak powoli będziemy jechać. No dawaj. O, mi już motor ścięło. Bo ja tu już miałem baterii mało, a chciałem wytestować, nie?
Także będziemy chyba robić powrót. <laughs> Bo nawet licznik mi nie działa, nie przyłączę na tryb eko. Ej, nie pomyślałem o tym. Mocy już stracił, ty. No, bo ja miałem 20 parę procent baterii tylko. Tylko żeby mi się włączył. O, działa. Dobra, jedziemy tam. O, zgasło. Ogólnie tak, jutro będę miał nowego bajka, tego słabszego, dlatego teraz chciałem tak wyskoczyć na chwilę, przetestować jak tu z przyspieszeniem. Ale wiecie, no nie widzę, ile mam tutaj też procent baterii naładowania. Dlatego lipa. Tak to, na koło to idzie, on tu popierdziela, naprawdę. Na aplikacji tyle co sprawdziłem, to tam było 26%, nie, tej baterii. No dawaj. No bym powiedział, że praktycznie równo teraz ruszyły. Oj, znowu, no bo bateria za słaba. Patrz już całkowicie, ty. Kurde. O, działa. Ale bateria też słaba, a czujników tyle napierdzielone ma. <laughs> Bo czujnik jest tu na hamulcu, nie? Ale wiesz, jak przytrzymasz tutaj, a czujnik jest zrobiony tu, że jest takie kliknięcie, to wciśniesz tu, a czujnika nie. <laughs> Ale ciężko tutaj utrzymać. Tak można obejść. No ma od cholery mocy naprawdę. Zobaczymy, jak będzie ta słabsza wersja na koło rwać.